Witam wszystkich serdecznie, tu Polka w Niemczech. Słuchajcie, dzisiaj chcę Wam pokazać budżet na tydzień. I tym razem zabiorę Was do innego sklepu. Dzisiaj zabieram Was do Netto. I tam, słuchajcie, zrobimy zakupy na tydzień. I teraz mam przygotowaną listę, co będzie potrzebne dla czteroosobowej rodziny. I zaraz Wam wszystko pokażę. Zostańcie ze mną. No i słuchajcie, teraz Wam pokażę swoją listę. A więc zrobiłam taką listę zakupów i tutaj ładnie napisałam po kolei, co musimy kupić. I oczywiście ja wiem, że czasami, nawet nie czasami, a często odchodzę od tej <laughs> listy i po prostu w trakcie w sklepie, jak się po prostu chodzi, to przychodzą nowe pomysły i wtedy bierze się dodatkowe produkty. Dlatego słuchajcie, jeżeli nie robicie listy, to zacznijcie robić, bo to jest najlepszy sposób na to, abyśmy kontrolowi-, kontrolowali swoje wydatki. Moja lista zakupów to jest taka na tydzień lista zakupów i oczywiście ja uwzględniam produkty, które już mam w domu, także pewnych rzeczy nie potrzebuję, bo najpierw pierwsze co robię, oczywiście sprawdzam produkty, jakie mam i dopiero, mm, i dopiero zapisuję to, co jest mi potrzebne. No i słuchajcie, tak się prezentuje ta moja lista. Także ja, słuchajcie, zabieram tą swoją listę przygotowaną i uciekam do Netto. Także zabieram Was ze sobą. Chodźcie ze mną. I jesteśmy w Netto.
Meldet das dortige Erdbebenzentrum heute. Vorhersagen, wann die Erde etwas zur Ruhe kommen könnte, kann
O,
Mehr als hunderttausend Menschen waren in der vergangenen Nacht.
proszę bardzo. Przyjechaliśmy na zakupy. A to jest jakiś taki mały. O matko, jaki liliputowy papier. No i warzywka. Jabłuszka. Tutaj takie zielone. Euro siedemdziesiąt dziewięć. Marchewka. No, szpinat jest. dwadzieścia dziewięć. To taki duży worek tego szpinatu. Tylko to są takie duże, nie? Włoska kapusta, euro dziewięćdziesiąt dziewięć. Czerwona i biała. O, ziemniaki. Ale ziemniaki są drogie. dwa siedemdziesiąt dziewięć. Po dwa dwadzieścia dziewięć. Kartofle. To są te? Grumbeere. Original Regional. Für Salz, kartofle, pomysł.
Właśnie, banany nie zapisaliśmy. Musimy wziąć bananów. Tu jest Akcjon Chiquita dwa dwadzieścia dziewięć. Tu jest dwa dwadzieścia dziewięć, ale tutaj jest euro dwadzieścia dziewięć. I my weźmiemy te. To jest jakaś inna marka. Derby Ekwador. A Chiquita jest Panama. Knoblauch. Cebula. Tu jest cebula. Euro sześćdziesiąt dziewięć. Lauch Zwiebel. Bio Ingwer. Taki dość mały. Sałata. Salatbeutel. No. Słuchajcie, olej. dwa czterdzieści. Dżemiki, konfitury. Akcją. Erdbeere, konfitura. Kwark jabłkowy. Käse. Roll sześćdziesiąt dziewięć. Monte Paula. O, Almi jogurt. Jaki?
O, kokos.
O, kokos. O, tu jest trzydzieści dziewięć. Takie. Słuchajcie, Kicher, Kicher, Erbsen i Kidneybohnen. To jest to, co nam potrzebne do zupy. jeden dziewiętnaście, ale to jest bio. Butterkäse. Jest to? Nie. Tu jest Deutsche Butter. O, Camembert, Akcją. Mozzarella, mozzarella. trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Rim.
I co, ona pada, nie?
Masz.
Dużo pada tutaj.
Ja weź te koszyk.
To jest nasz koszyk, ale jest ciężko. Co ty kupował? Na tydzień? To idziemy do domu. Już jesteśmy w domu.
I tutaj w tych torbach są nasze zakupy. I miałam tego nie robić, ale sobie pomyślałam, wyciągnę te zakupy i po prostu Wam pokażę, co kupiliśmy, żebyście mogli zobaczyć. Za nasze zakupy zapłaciłam, słuchajcie, sto dwa euro i sześćdziesiąt osiem eurocentów. Euro pięćdziesiąt jeszcze było za butelki. No i teraz tak, paragonik mokrusieńki, tak, tak, tak on się przedstawia. Ale nie jest ważny paragon, ważna jest cena, sto dwa, to już wiecie. A teraz, moi drodzy, będę Wam mówi, pokazywała, co kupiłam. A więc tak, wzięliśmy sobie chlebek taki, oczywiście sałata, salami. I tak jak mówiłam, miały być jogurty, słuchajcie, bo myśmy poszli z tą naszą listą i według tej listy kupowaliśmy, ale tak jak wiadomo, lista jest dla nas poglądowa, żebyśmy głównie trzymali się naszej listy. Natomiast czasami jest tak, że pewne rzeczy w domu nie były przez nas jeszcze przemyślane i dopiero w sklepie okazało się, że potrzebujemy jeszcze coś. I tak w naszym przypadku było. Myśmy chcieli kupić, słuchajcie, osiem jogurtów, ale na miejscu zobaczyliśmy takie oto serki. Nie wiem, czy znacie te serki. I dlatego takie serki dla naszych dzieci wzięliśmy. Jeszcze wzięliśmy takie oto serki. To są takie kieszonkowe serki do szkoły. I u nas to się bardzo sprawdza, dlatego że do śniadaniówki taki serek ląduje i Oprócz zwykłego śniadania, zwykłej kanapeczki jeszcze można sobie coś innego zjeść. Mówiłam Wam o Butterkäse, także to jest ten Butterkäse i tutaj mój syn Paulo bardzo lubi ten Butterkäse, dlatego właśnie kupujemy. I on się też dobrze rozpuszcza na kanapce, jak na przykład robimy pizzę czy zapiekanki jakieś, to on też jest dobry i też się do tego nadaje. A z kolei dla Kasi, słuchajcie, mortadela. Normalnie kupujemy, słuchajcie, mortadelę w Edece i to jest tam taki jest dział mięsny i tam nam kroją mortadelę, ale byliśmy w Netto, <laughs> no więc kupiliśmy taką mortadelę i zobaczymy, czy się sprawdzi. Co ja kupiłam? Tomaten italianisch. A dlaczego? Dlatego, że będę gotować, słuchajcie, zupę, fasolówkę, ale tam trzeba też między innymi dodać krojone pomidorki, więc ja tutaj z Knoblauch, czyli z czosnkiem właśnie dodam do swojego dania, do zupy fasolowej, a do tej zupy fasolowej potrzebuję Kichererbsen, czyli ciecierzycę i oczywiście potrzebuję jeszcze fasolę. O, i tu jest moja fasola czerwona do zupy, do zupy fasolowej, toskańska chyba zupa fasolowa, z, oczywiście tam z tego urządzenia, z Thermomixu. Takie serki właśnie, też moje dzieciaki lubią, więc kupiliśmy też takie serki. I oczywiście tutaj dla tatusia jogurty kokosowe, bo kokos w Brazylii jest bardzo lubiany i husbando lubi jogurty kokosowe, więc i dla niego coś wpadło. A tu jeszcze dla mamusi jogurt naturalny. <laughs> Oczywiście, żeby nie było zbyt tłusto, chociaż tutaj pokazuję, że tu jest aż trzy i pół procent, więc nie jest jakoś tam bez tłuszczu, ale, ale może być. Kasiula lubi takie kiełbaseczki, więc dla niej takie kiełbaski wlatują. Ale słuchajcie, też znaleźliśmy taki ser, o, i on jest naprawdę super. No, tu oczywiście mozzarella, tarta, bo na pizzę pewnie będziemy robić. Tutaj, słuchajcie, mięso wpada i oczywiście będziemy robić co? Pewnie już wiecie co. Spaghetti bolognese. Moje dzieci jeszcze lubią do szkoły sobie zabrać takie, takie serki, więc takie serki też kupiliśmy. I tutaj na kotleciki pierś z kurczaka. O, taką Landschinken.
Kupiliśmy paróweczki. My lubimy takie małe parówki, dlatego że no, czasami nie jedzą dużej, nie chcą zjeść, a taką małą to zawsze z przyjemnością się zje i się nie zmarnuje. I tu oczywiście sos pomidorowy. No i camembert, on był w promocji, dlatego go właśnie wzięliśmy. Masło Susram, takie masło i też było po euro pięćdziesiąt dziewięć, także taka sama cena jak w Aldi. Szczypiorek, bo ja uwielbiam szczypior. Mąka na naleśniki. Ciekawa jestem, czy znacie takie. On, to się nazywa Frische Eierspätzle. I powiem Wam, że szybko się odgrzewa i do obiadu jak najbardziej pasuje. No, także my czasami i takie coś zjadamy. I oczywiście, moi drodzy, z mojej listy imbir, bo my pijemy herbatkę wieczorem z imbirem, z miodem i z cytrynką. Bardzo polecam, zdrowa herbateczka. No i słuchajcie, teraz jeszcze Wam pokażę cukier. I odkryłam ostatnio taki żel do mycia. I w sumie tu piszę Ritual, ale to chyba nie jest firma Ritual, to chyba jest firma Sori, jak jest Oriente, chyba coś takiego. Konter jakiś, nie wiem. W każdym bądź razie bardzo ładnie pachnie i dlatego sobie kupiłam jeszcze jeden. Nie był taki tani, bo on kosztował dwa euro z hakiem, ale powiem Wam, że bardzo fajny. No i oczywiście standardowo Nivea. Słuchajcie, kiedyś one kosztowały po euro, niecałe euro osiemdziesiąt, a teraz euro dziewięćdziesiąt. Także drożej. No i w promocji był Vanish do kolorowego. Także też kupiłam. Bio jajka muszą być. Dla moich dzieciaków chrupki. Jak najbardziej. Sok wieloowocowy, multi jakaś witaminka. Banany, słuchajcie, tam były Chiquita. Chiquita była z, z Panamy. Chiquita była z Panamy, więc ta Chiquita była droższa, a to są z Ekwadoru. Także Ekwador też pasuje nam. Strony tutaj Husbando, Ameryka Południowa. Używałam kiedyś Kuschelweich. <laughs> Ale nie, Kuschelweich fajny był, nawet mi się sprawdzał na początku, ale chyba już się przyzwyczaiłam, bo serio nie czuję zapachu, więc dlatego teraz wpada Softlan. Jestem bardzo zadowolona i super pachnie. Nie było w netto tych produktów, co ja zawsze kupuję i myję sobie tutaj łazienkę, bo ja lubię, żeby nie dość, żeby była czysta, to żeby też pachniała. Tamten produkt mi się bardzo sprawdzał, on chyba Beef się nazywa, taka, taka niebieska buteleczka, ale był Brew Power Kalk and, und Schmutz.
On, no kamień troszkę tam, powiedziałabym, usuwa, tylko że zapachu nie ma takiego ładnego. No, to wzięłam po prostu, bo nie było nic innego. I generalnie Domestos, my tutaj nie używamy Domestos, nawet tu na kartce miałam D A C zapisany, dlatego że my zawsze Daka używamy, ale tu był Domestos. Ziemniaki muszą być, więc ziemniaki kupiliśmy też. I oczywiście pomidory, bo jeżeli chodzi o moją zupę pomidorową, którą gotuję też z tego mojego garnka, z tego urządzenia, co tam właśnie jest, z Thermomixa. I tam właśnie ze świeżych pomidorków ładnie się gotuje taką zupkę, więc dlatego te pomidory. Do mojej zupy na mleku migdałowym przygotowywałam taki koktajl, który na którymś tam filmiku już pokazywałam wcześniejszym, więc to mleko właśnie jest do takiego koktajlu. Oczywiście cztery pełne mleka dla dzieciaków, bo oni bez mleka nie potrafią, a zresztą tak jak wcześniej widzieliście, płatki to musi być zestaw konkretny, czyli płatki, mleko. Nowość, którą sobie kupiłam. O, ja lubię szpinak, nie wiem jak wy. Wzięłam mrożony, bo on już jest z cebulką, więc zobaczymy. O Jezu, słuchajcie, nawet przez pudełko pachnie cebulką, więc zobaczymy, czy będzie dobry. Nie wiem, ale się przekonamy. Fisch Stäbchen, proszę bardzo. U mnie, słuchajcie, moje dzieciaki właśnie lubią takie Fischstäbchen i, i dlatego kupujemy. I to jest przeważnie na piątunio piąteczek. Fischstäbchen dla dzieciaków i oczywiście pomysł fryteczki. Kupiliśmy ręczniki papierowe, ale powiem Wam, że cena ręczników netto nie jest jakaś powalająca, więc w sumie jeżeli chodzi o chemię, to dość drogo było. I nawet taki papier toaletowy zrezygnowaliśmy, bo chcieliśmy kupić papier, ale kosztował ponad cztery euro. W Aldi ostatnio żeśmy płacili cztery zero pięć, a tutaj jednak było dużo drożej, więc zrezygnowaliśmy. I oczywiście woda. Pewnie się dziwicie, bo ostatnio Wam pokazywałam wodę Volvic, że kupujemy i pijemy, bo jeżeli jest ta woda Volvic, to jak najbardziej kupujemy taką wodę. Jeżeli nie ma, to ta Vitrex też jest w podobnym smaku. I jeszcze jest jeden gatunek wody, który też ma podobny smak. I generalnie nam chodzi o to, że woda musi mieć dobry smak i dlatego kupujemy te określone marki, które właśnie mają ten smak, bo to jest ważne, żeby ona nam smakowała.
No i dlatego taką kupujemy. To są nasze zakupy na tydzień, oczywiście uwzględniając nasze produkty, które my już mamy w domu i, i te produkty muszą nam starczyć na tydzień. Mam nadzieję, że tak będzie. I z tych produktów nasze obiady jeszcze Wam powiem, jakie mamy w planach, a więc tak, zupa pomidorowa, zupa fasolowa, kotlety oczywiście z piersi kurczaka, spaghetti bolognese, fish Stäbchen, także te rybki na obiadek, będzie też zupa kartofla, kartoflanka i oczywiście fajita wpadnie. A fajita to jest pokrojone mięsko kurczaka z papryką i cebulą. Paprykę i cebulę mamy i do tego ziemniaczki. I to by było wszystko. Niestety muszę Wam jeszcze powiedzieć, że drugi raz spotkało nas, spotkała nas taka sytuacja, że produkty w Netto były stare, z datą ważności starą. I to nie to, że ta data powiedzmy się dzisiejszego dnia by kończyła, tylko data już była <laughs> skończona powiedzmy parę dni wcześniej. No więc szczerze mówiąc takich sytuacji w Aldi nie mieliśmy. Jeżeli mam jeszcze powiedzieć o Netto, to słuchajcie, warzywa nie są jakiejś tam wysokiej jakości i jest mały wybór, bo chcieliśmy kupić, hmm, chcieliśmy coś tam jeszcze dodatkowo kupić, to po prostu nawet tego nie było na stanie. Także porównując nawet chociażby warzywa do Aldi, no to też tych warzyw nie ma nie wiadomo jak wiele. No, także tak to wyglądało, jeżeli chodzi o zakupy w Netto. Wydaje mi się, że te sto dwa euro, które żeśmy wydali na te produkty, to wydaje mi się, żebyśmy dużo mniej zapłacili w Aldi. To jest takie moje wrażenie. Natomiast ja zachęcam Was oczywiście do tego, że zanim pojedziecie do sklepu, koniecznie zjedzcie coś, żebyście byli najedzeni. No i oczywiście zróbcie listę i starajcie się trzymać tej listy, a wtedy na pewno zaoszczędzicie pieniądze i Wasz budżet będzie no taki przemyślany. Bo jeżeli najpierw sobie przejrzycie, co macie w domu, koniecznie lodówkę i Wasze zapasy, i zawsze zużywajcie oczywiście to, co już macie, dopiero potem kupujcie dodatkowe produkty, to myślę, że to jest jakiś sposób na to, żeby w tych czasach, właśnie w tych czasach, gdzie ta inflacja szybuje i ona jest bardzo wysoko, to możemy w ten sposób zaoszczędzić i, i właśnie te produkty, które już mamy, zużyć, a kupować tylko w małej ilości to, co konkretnie potrzebujemy. Także, moi drodzy, zachęcam. Tu jeszcze raz Wam pokażę. Róbcie listę koniecznie, piszcie, co potrzebujecie, a wcześniej jeszcze planujcie właśnie, bo to jest też y, ważne, żeby zaplanować sobie, co chcecie zjeść w danym tygodniu. Bo jeżeli kupicie sobie nawet, zrobicie tą listę, ale kupicie produkty, które potem Wam się do niczego nie przydadzą, no to i tak będziecie zmuszeni jechać na nowo do tego sklepu i na nowo będziecie zmuszeni do kupienia innych produktów. Ale jeżeli sobie przemyślicie na samym początku i już zaplanujecie, że jednego dnia na obiad zjecie to, drugiego dnia coś innego i tak dalej, to wtedy możecie stricte pod te dania kupić właśnie produkty. I tak róbcie, a na pewno Wasz portfel może nie, że wzrośnie, ale na pewno w mniejszym stopniu się uszczupli. No i słuchajcie, ja już kończę, jak zawsze, filmik. Pokazałam Wam zakupy, zabrałam Was do Netto, zrobiłam budżet, przeliczyłam, porównałam nawet do Aldi, co niektóre produkty. Resztę możecie sobie sami przekalkulować oczywiście. I co? No i zapraszam Was na następny wypad do sklepu, bo następny wypad będzie do Lidla. Także ten, kto lubi Lidl, zapraszam, bo już niebawem pokaże się i ten sklep. A teraz oczywiście żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że się podobał filmik. Jeżeli tak, oczywiście zachęcam do łapki w górę, piszcie komentarze i oczywiście zapraszam Was na następny filmik. Cześć!